Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku SimCity. Jest to już ostatni odcinek, ale spokojnie z tego regionu, nie z całego SimCity, SimCity, mm, ogólnie tylko z tego jednego tutaj regionu. To już jest piąty odcinek z tego regionu, a więc tutaj za bardzo już powoli, e, no nie mam co robić po prostu. E, miasto jest całkowicie rozbudowane, e, tylko je zostało mi mm, dopieszczać jakieś tam w pojedyncze sposoby, tutaj jakieś, nie wiem, pojedyncze rzeczy robić. Nie wiem nawet w sumie co dokładnie miałbym tutaj robić jeszcze. Więc dzisiejszy odcinek będzie na pewno krótszy, ale... Aha! Ci ludzie tutaj nie mają przecież jak dojeżdżać, kurde, zapomniałem o nich. Przystanki, więc postawmy sobie. E, tutaj... Tutaj... Oj, niech będzie tutaj przed samym mostem. I tutaj. Dobra, i jeszcze jeżeli chodzi o szkołę, to tutaj muszę ustawić, bo autobusy tutaj nie dojeżdżają przez to. Dobra, to chyba tyle. <gasps> Tutaj jeszcze. Zapomniałem, że tutaj też dodałem strefę mieszkalną. No i to tyle chyba. Cała reszta to oczywiście jest. Jeżeli jeszcze chodzi o tramwaj, to tutaj tu wszystko jest. Nic więcej nie trzeba. Jak najbardziej. Dobra. Dobra. Jak tam ze szkołą w ogóle? siedemset uczniów, czyli tak naprawdę w teorii niepotrzebna jest ta dodatkowa sala, ale niech sobie będzie. Tutaj jest prawie maks uczniów. Yy, p, p, p. I coś jak przed chwilą chciałem wybudować. Aha, recykling niby chciałem wybudować, ale po pierwsze nie mam za bardzo do niego miejsca. O, a czemu te śmieci się nie spalają? Jedna spalarnia to za mało? Aż tyle śmieci, kurde, przyjmuje? tysiąc osiemset, no trochę jest w sumie. Mm, a ten recykling jakbym postawił, czy to jest w ogóle wy- wykonalne? Gdzie są śmieci, śmieci? Recykling. O, nawet mam miejsce na, na to. Tylko że ja to chciałem bardziej tutaj postawić dziś. Z boku. No ciekawe, czy by się udało. Sprawdźmy. Weźmy tą mniejszą drogę i tą. I nie to, to. Teoretycznie nawet dałoby radę. To co, może postawimy sobie, nie? Mamy sporo kasy. A, tylko ciekawe, gdzie ja postawię te ciężarówki. No dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, jest już oczywiście standardowo plastik, metal stawiamy standardowo tutaj. E, I jeszcze stop. Ciekawe, czemu plastiku więcej nie mogę. A, mógłbym, tylko nie wiem, czemu jest on na szaro jakoś. Tak dziwnie. No i właśnie, i tutaj problem pojawia się z ciężarówkami, które będą odbierać to.
Bo postawiłem ich zaledwie cztery, a przydałoby się więcej. Tu już jest oczywiście za daleko od głównego budynku. No i zaczyna się problem. A spróbujmy zatem może przedłużyć jakoś to, tą drogę lekko gdzieś tu pociągnąć. No, no nie da się, totalnie się, jak widzicie, nie da. Cholera, no. Cholera. No serio, nie można tak. No ciekawe bardzo. A nie mogę tunelu zrobić. Czemu oni nie chcą tunelu zrobić? Nie możesz drogi przez umieszczone budynki. No Jezu, no to puśćmy tutaj do przodu i dopiero później zakręćmy. No kurde, tu już nie ma przecież budynku. Za duże nachylenie drogi. To zróbcie tunel do cholery. No ja... Gdzie macie umieszczone budynki? No ja po prostu nie wierzę. No to kurde, no trudno, będą musiały być tylko cztery. Na to wych- wychodzi. Aha, jeszcze potrzebuję oczywiście skład handlowy. Skład handlowy na te rzeczy. No on oczywiście będzie działał średnio tutaj. Czy parcie na fabryki macie? No trochę. No ale trudno, no. Muszę gdzieś postawić ten skład handlowy, nie? W sumie to mogę tutaj, gdzie są domy. Albo tutaj. Czekajcie, tutaj wybuduję dwa. No teraz by weszły trzy składy. Zaraz sprawdzimy. Metal, plastik i tutaj trzeci nie wejdzie, a więc ten muszę usunąć oczywiście. I tu będzie stop. Dobra, i teraz jeszcze ciężarówki. I oczywiście wszystko eksportujemy. sześćdziesiąt jeden tysięcy stop kosztuje. Jasny gwint. Nie, niebywała cena, słuchajcie. Okej.
Także nasz recykling już będzie działał, dzięki temu odciążymy troszeczkę, e, no właśnie, tutaj nasze wysypisko śmieci. Szkoda tylko mówię, że tak mało ciężarówek, ale i tak one się powinny wyrabiać, ja tutaj nie mam zbyt dużo mieszkańców, więc powinno być git. E, mają jeszcze parcie tutaj na budowanie się, ale ja <laughs> oczywiście e, te strefy mieszkalnej tutaj już nie mam gdzie postawić. Musiałbym usunąć albo ten szyb naftowy, albo coś innego, ale szybu naftowego oczywiście nie usunę, bo to jest jakby jedyne moje źródło dochodu. Dobra, utworzymy sobie najdroższą imprezę. Nie wiem, jaka była przedtem, zresztą zobaczę. Impreza, dwieście trzydzieści cztery tysiące. <clears throat> To chyba była ta najdroższa, wiecie? I dało radę wyciągnąć z niej sporo kasy. No, ropa jak ropa. Tu już dziesięć tysięcy tylko wydobywamy, to możemy sobie to poprzestawiać, żeby było ładnie wydobywane. Dobra, przestawmy sobie tutaj. O ty kurde. Przestawmy sobie tutaj. Tutaj też, żeby się nie zmarnowało. Musimy nową tutaj drogę sobie mm, zrobić. W ten sposób. Tutaj. Tutaj. Tutaj przez to już nie mogę, cholercia. Zbyt ostry kąt. To zaraz nie będzie ostrego kąta. <laughs> No tego już nie mogę usunąć. Okej. Pach, pach, pach. I, i, i. W ten sposób. Pach, pach. No i dobra. Tak by to wyglądało teraz. I będzie dzięki temu wydobywana maksymalna e, ilość tej ropy naftowej. Dobra. Co wy chcecie? Niedobory pracowników, no serio. A ja na to już nic naprawdę nie mogę poradzić. Tutaj nie ma warunków za bardzo do budowania się. Czemu oni się nie rozbudowują bardziej? Mają tyle tutaj miejsca, naprawdę. Ci tutaj się rozbudowali, a ta reszta nie. Z jakiej paki? O, jest kolejny budynek, który się rozbudowuje. Bardzo mnie to cieszy. Ty na przykład. Ma kształconych mieszkańców. Super. Interesujące. Gdzie w tym mieście można zrobić zakupy? No kutwa, nie wkurzajcie mnie. Ma, masz uliczkę obok, za, kurde, możliwość do zrobienia zakupów. To ten może narzekać, bo ma dalej.
Tubuku den sel barfim.
Niska wartość gruntu nie podoba się, nam się. Co kurwa? Co ty pieprzysz? Jaka niska wartość gruntu? Weź się opanuj, czyku. Trochę ma niską wartość gruntu gdzieniegdzie, ale nie jakoś specjalnie dużo. Może ci tutaj potrzebują właśnie większej wartości gruntu, no ale to by było bez sensu. Przecież te, te większe budynki budują się nawet gdy nie ma tej większej wartości. Zobaczcie na niego. Jest duży budynek, a, a wcale nie ma tutaj jakiejś większej wartości właśnie gruntów. Dobrze, gdzieś tutaj była mapa gęstości budynków, nie. Gdzieś tutaj była mapa odpowiadająca za rozbudowę. Mapa mieszkańców. Szczęście. Nie, to nie, to nie było to. O nie, to jest to. Postęp, ulepszenie. Prawdopodobna wyprowadzka. Aha, nie. Nie, to nie chodziło mi o wyprowadzkę, chwila. Mapa techniki przemysłowej to też nie. Kurde, gdzie to było? Um, to było w takim słupku, ale... Ale mi nie chodzi o szczęście, mi chodzi o coś innego. Ale nie ma tego tutaj, kurczę. A czekajcie, a tu? Hmm, hmm. To na sto procent było, słuchajcie. Było kiedyś coś takiego, że duże prawdopodobieństwo rozbudowania się, bądź nie. I była przyczyna też, kurde. W takim słupku, weź prawdopodobna wyprowadzka, rozbudowa. No dobra, jest. To jest to. Eee. Nie ma żadnych sklepów dla nas. To znaczy? Jaki wy jesteście? Aha. Jest jeden sklep dla was do cholery. Tu jest... Nie. Chwila. Ty rzeczywiście, kurde. Nie ma takich sklepów właśnie... Dla tych, dla tych mniej zamożnych. Czekajcie, gdzieś zbudujemy te sklepy. Trzeba to gdzieś zbudować, bo będzie problem. Może tutaj kawałek. Tu już naprawdę nie ma miejsca gdzie. Dobory pracowników. God damn it. Yy, no cóż, no zbudujmy. Tutaj może. Te dwa sklepy sobie usuniemy. Znaczy sklepy, no, mieszkania.
Tutaj może na rogu. Zobaczymy. Wybaczcie, drodzy ludzie, ale, ale tak trzeba. No wypad. No. Już się budują, więc ci już powinni być zadowoleni. Wszystko jest ok. Nagle trzydzieści tysięcy mieszkańców, ale w dalszym ciągu jest problem. Ulepszyliśmy sobie ratusz. O, widzicie, o takie mi bloki chodzi. No kurde. W takim na pewno dużo osób się mieści. Dlaczego takie same, same takie bloki się nie budują? Hmm. Dobrze, już tam. Wartość gruntu niska. Hmm. Hmm, hmm. Dobra, czy ci już są zadowoleni? Nie ma tu żadnych sklepów dla nas, no chyba zaraz piznę. Naprawdę. Aha, czy impreza się skończyła tamta? Zaplanuj imprezę. Ile my za tamtą imprezę dostaliśmy? sto sześćdziesiąt dwa tysiące. Mniej niż za poprzednią. No tutaj budowanie sklepów byłoby bez sensu. Kurde. Nie, no dobra, nie, może, nie możemy już wszystkim dogodzić. Znaczy, problem, rozwiązanie tego problemu mogłoby być jeszcze takie, że postawiłbym tutaj jeszcze jeden park. I oni wtedy byliby bardziej zamożni, dzięki czemu mm, mogliby robić zakupy w tych sklepach cholernych. Tylko że jak postawię tu, tutaj park, to podejrzewam, że ten, znaczy mam obawy, że ten sklep ostatni, jedyny dla tych średnio zamożnych przepadnie, bo też się zrobi dla wszystkich zamożnych. Mm, hmm, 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 hmm. Bo nigdzie więcej zobaczę, że nie ma takich ludzi narzekających jak tutaj właśnie na tym rogu. Dobra, spróbujmy. Zwiększyło się tylko dla tych, ale nie dla tych tutaj na, na samym końcu. Eee, to może po prostu walniemy tu właśnie... No come on. Walniemy tu sklepy i won mi stąd.
I niech się wybudują dwa sklepy i będzie chyba dobrze. <clears throat> Jezu, wybaczcie, ale jakoś przez chwilę traciłem głos. Dobra, zobaczmy jak z tymi... O, trzy tysiące! I to wyrabiają się, słuchajcie, patrzcie. Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy. Czyli dajemy radę. To najważniejsze. No i czemu takie małe? Czemu takie małe? Co to ma być? Co za kurdupel? O, to rozumiem. Ale to będzie to pewnie coś takiego jak tu. Taka willa. A czemu nie takie wieżowce na przykład? O, o, no to jest ładne, ale... A te, no kurde. Nie wiem właśnie od czego to zależy, słuchajcie. Dosyć, no... Małe prawdopodobieństwo rozbudowy, ale, ale jest, istnieje. Na przykład w tym budynku, tak? Co jest, kurde? Gdzie nabory pracowników? Nie wkurzaj mnie. Zaczynałem odcinek, było dwadzieścia pięć tysięcy ludności, teraz jest trzydzieści jeden i on, kurde, pierdzieli głupoty, że ludności brak. Eee, czy ktoś tutaj w ogóle gra jakoś intensywnie? Nie. Oprócz mnie podejrzewam, że nie. Znaczy, tutaj budowniczy trzydzieści sześć w ogóle chyba nie gra, czyli jeden z moich widzów. Ci tutaj wyglądają na to, że wykoksili te dwa miasta, ale nie wiem, czy jeszcze wciąż grają. Tamten se olał, tam też. Tam dwóch, chyba też. No cóż. Tak bywa. Oczywiście, no, no ja im się nie dziwię, słuchajcie. Nie, nie da się jakoś zamarudzić dłużej na jednym regionie. Z czasem to już po prostu, no po, powiedzmy, że staje się nudny region, bo mamy już wszystko, czego chcemy. Ja na przykład z N R-em zacząłem, słuchajcie, grać, tak jak wspominałem o tym chyba w poprzednim odcinku, albo w jeszcze poprzednim. Zaczęliśmy ładną, yy, dwa po prostu miasta sobie wybudowaliśmy na regionie i ładnie nam szło. I graliśmy chyba przez jeden wieczór, bądź dwa może nawet. Bo zdobyliśmy tam po siedemnaście milionów chyba simoleonów, yy, dobrze nam idzie, dobrze się wiedzie, zaczęliśmy stawiać archeologię. Przepadło to, słuchajcie, jakoś nie gramy na, na razie w to dalej. Ja, ja oczywiście mógłbym osobiście, ale bez, bez N R-a mi jakoś tak yy, średnio by się tam grało, bo skoro zaczęliśmy razem, to wypadałoby razem też tam uczestniczyć w tym i grać. Yy, grać w to. Także no... Ciężko powiedzieć, czy to dokończymy i czy ja, czy ja coś z tamtego regionu pokażę. Ja z tamtej ar-, ar-, archeologii oczywiście nie postawię, potrzebny jest mi N R, o ile jeszcze nie jeden ktoś, kto, kto, kto by się tam w jakimś stopniu przyczynił do wybudowania tej archeologii. Przede wszystkim, kurczę, telewizory, słuchajcie, zaimportowanie telewizorów i wysłanie tego do archeologii to bardzo dużo pochłania pieniędzy, a jest to niestety niezbędne, by ta archeologia powstała.
Dobra, jeszcze raz zobaczmy. Prąd, woda, ścieki. No powoli zaczyna to się zmniejszać, jakby liczba tych, tych wystarczeń, wystarczających ilości, że tak to nazwę. siedemdziesiąt cztery procent. Ciekawe. Mm. Jak dzieci się nie mogą dostać do szkoły? Kto się nie może dostać? Kształceni? Niezapisani. No to ich problem, no ja pierdzielę. Przed całym domem mają kurde przystanek, no to... I wali mnie to, ja pierdzielę. Co ja mam kurde wam tam zrobić? Tak samo tutaj. I szary dom to są niekształceni uczniowie. No nie ma takich za bardzo chyba, nie? Znaczy tu są zielone, a tu są takie prze-, prze-, przeźroczyste. Tylko jest ten słupek taki mały zielony, że zapisani, ale... No czyli oni dopiero pozaczynali, no kurde. Tutaj jakby nie róbmy z tego jakiejś dużej afery. Ehm, ludzie umierają, to koszmar. O, oczywiście. E, dobra. Komercyjna. Nie narzekają na nic. Więc nie wiem czemu. Ehm, potrzeba pracowników. To jest standard oczywiście. Narzekają trochę na zarazki, ale nie wiem czemu, bo w szpitalu wcale nie ma jakoś szczególnie dużo chorych. Jedna karetka myślę, że też wystarczy. Z pociągu dużo osób korzysta? dziesięć ponad tysięcy. Niesamowite. Czyli jedna trzecia mojego miasta, słuchajcie. Jeździ gdzieś pociągiem. Tramwajem jeździ szesnaście tysięcy. Połowa, ponad, no powiedzmy, że połowa idealnie ludności jeździ tra- moim tramwajem, który, który postawiłem inteligentnie i ładnie wokół miasta. Dobra, zróbmy imprezę drugą, dlatego że zauważyłem, że nie do końca zarabiamy. No tutaj dwadzieścia, dwieście dwadzieścia dziewięć, ale nie zarabiamy maksymalnej ilości pieniędzy. Niedobory pracowników. To zaraz usuniemy fabryki i, i nie będzie problemu z niedoborem pracowników. I tu właśnie ta fabryka, która narzeka, zostanie usunięta, a tutaj powstaną sobie mieszkania.
O, ze ściekami jest problem. No cóż, no to dostawiamy kolejny ten. To żaden problem. Teraz jeszcze chciałbym zobaczyć, jak tutaj w ogóle sytuacja z wodą wygląda. Całkiem nieźle, ale mogło być lepiej. Tej wody przybywa? Nie, raczej ubywa. Ubywa, troszkę przybywa, ale ogólnie chyba ubywa. Po trochu. Wody, o, też już brakuje i prądu też już brakuje. Może to tylko chwilowo. Albo ktoś może ode mnie kupuje. Może jakbym nie sprzedawał. No ścieków jest teraz mnóstwo, ale wody i prądu niby brakuje. Ciekawe. No i co? I widzicie, wybudowałem kawalątek dosłownie strefy mieszkalnej. Ludność wzrosła bardzo dużo. I już nie czepiają się. No chyba was pisnę zaraz. Kolejna fabryka. Nadal potrzeba pracowników. Serio? Serio? Są tacy zwykli, kurczę, ludzie prości. Jest trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców, a oni dalej narzekają, że niedobory pracowników. Jak tutaj idzie? dwanaście tysięcy. O, tutaj jeden dom do wyburzenia i to jeszcze nie jeden, jeszcze tu. I jeszcze, jeszcze, jeszcze... Nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć. A tutaj. Dobra. Czy ja w ogóle już coś za, za recykling zarobiłem? Stop, sześćdziesiąt jeden tysięcy, wow, plastik, metal. Coś jeszcze sprzedałem? Nie, na razie po jednym surowcu. A zapowiada się na kolejne? No, jeszcze trochę. Trzeba poczekać. Trzeba poczekać. Zawody sportowe. Tu raczej maksa dostaniemy. Niedobory pracowników. czterdzieści jeden tysięcy ludności nagle, słuchajcie, z dupy. A dalej narzekają na niedobory pracowników. O, czy chwila. Znaczy ta fabryka jeszcze na... narzeka, ale... Wiecie co, to usuniemy sobie stąd fabryki, bo tutaj domy na pewno, o widzicie, wybudują się, a fabryka się tam nie, wcale nie, nie, nie wybudowała. LOL. Jak ten gościu tu będzie wjeżdżał? Kurwa, serio? Po pionowej ścianie? Ja pito... <laughs> Nie no, ja chcę zobaczyć, jak on wyjeżdża. Ja pitole, nie, no po prostu mega, po prostu, nie, masakra, masakra. Dobra, jak tam? sto dwanaście tysięcy na czysto. Tak? Jep.
No, sto czterdzieści dwa, ale biorąc pod uwagę oczywiście, z, że wydaliśmy tam na z-, zaplanowanie imprezy, no to... Dobra, zróbmy tą lepszą. Już się tak bardzo nie czepiałem o te niedobory, ale... Aha, woda, prąd, wody brakuje. Więc musimy dostawić. A, no i właśnie. Wody brakuje, dlatego że ta woda mi stąd ucieka i widzicie, na dłuższą metę... Mm, tutaj byłby problem z wodą, prawdopodobnie. Mm, ja sobie postawię tutaj, bo nie mam tak naprawdę wyjścia innego. Bo tej wody za mało tutaj się zbiera, ona za wolno idzie. Tutaj z tej oczyszczalni. Czyli na dłuższą metę to, to miasto miałoby pewne problemy z wodą. To już mogę powiedzieć. Oczywiście można byłoby ko-, y, kupować od sąsiadów, ale to kosztuje. To niestety kosztuje na pewno drożej niż samemu sobie byśmy, mm, tą wodę pozyskiwali. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, że zarabiamy, e, ponad osiem tysięcy, to myślę, że jakbyśmy usunęli wodę i to zarabiamy tysiąc czterysta dodatkowo, czyli mamy już, e, prawie dziesięć tysięcy, czyli kupowanie wody w sumie nie wyszłoby aż tak tragicznie. Nie, nie, nie obciążyłoby naszego budżetu godzinowego, to, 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 tych pieniędzy, które zarabiamy na godzinę. Tak czy inaczej, słuchajcie, mamy dwadzieścia sześć minut, myślę, że to już nie ma sensu większego przedłużać tego odcinka. To już nic naprawdę więcej nie wymyślę. Myślę, że spokojnie możemy się pożegnać z tym regionem, a w przyszłym odcinku przeniesiemy się na nowy region. Postaram się wybrać trudniejszą już mapę, najlepiej bez surowców. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Póki co, dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć!